Cześć, witam Was dzisiaj z sortowni, gdzie pokażę Wam, jak sortuję ziemniaki. Na początku przelecę tak na sucho, bo jak włączę sortownię, to nie wiem, czy byście mnie słyszeli. Także sortownia wygląda tak. Tutaj mamy kosz przyjęciowy, gdzie już sobie wrzuciłem ziemniaki do zila. Następnie zielonym taśmociągiem one polecą na szczotki, takie wstępne, czyszczące. Ja tu sobie już wcześniej przygotowałem wszystko, także teraz Wam tylko pokażę tak pokrótce, jak to wygląda tutaj. I tak, tam mamy szczotki, następnie ziemniaki polecą tutaj. I ja dzisiaj potrzebuję pakować do Big Baga rozmiary od 4 do 5 cm i od 5 do 6 cm, reszta idzie z powrotem do skrzyni. Także tutaj mamy pierwszą sortującą rolkę i ona nam odrzuci wszystkie ziemniaki poniżej 20 mm, co są. Następnie poleci, zaraz wam pokażę, z drugiej strony one będą wylatywać też. Następnie to, co będzie większe niż 2 cm, spadnie stąd i stąd i poleci nam tam wzdłuż tym taśmociągiem. Z taśmociągu jednego polecą do drugiego. Zaraz wam pokażę gdzie. Jest trochę tych tutaj taśmociągów. Także ciężko mi wytłumaczyć wam to tak, dlatego wolę pokazać. Stamtąd potem przelecą tu i wzdłuż całej hali one tam na koniec polecą do tego kurnika, co się tam znajduje. Możemy tu jeszcze myć ziemniaki. Wtedy jak myjemy, to ta rolka tutaj, ona by nam zgarniała to, co z tej taśmy jest, by poszło tutaj. Tutaj są ziemniaki namaczane, myte, tam polerowane. To wam też tu od razu pokażę. Polerowane tutaj. Z polerki trafiają na stół do osuszania. Z osuszania na stół sortujący. No i tutaj mamy wtedy podstawioną też boks już na gotowe ziemniaki. Tak to wygląda tutaj w całości. No ale dzisiaj teraz nie będziemy myć, także te wszystkie ziemniaki polecą tu do kurnika. No i tu też mamy cztery rodzaje, cztery oczka różnych rozmiarów. I teraz tak, na pierwszym nam spadną ziemniaki w kalibrze 40, 50, na drugim 50, 60, a tu wypadną nam 60 plus. Można jeszcze użyć tej ostatniej, no ale ja już tego nie potrzebuję dzisiaj. No i wtedy tutaj do tych big bagów będziemy pakować. O, to zaraz to włączę, podajniki. A powracając do mycia ziemniaków, no to ziemniaki jak już są już umyte, przewożone są do tego zila, zasobnika, sypnika. Tu mamy jeszcze wagę, gdzie ziemniaki są ważone i workowane, lub też, jak tu widzicie, mamy pełno kartonów. I do kartonów też to wrzucamy. Metkownica i tak dalej. I gotowy finalny produkt wygląda tak. W woreczkach albo w kartonach, no ale kartona nie mam, więc wam nie pokażę. Także pokrótce wam już wytłumaczyłem, na jakiej zasadzie się to odbywa. Także tutaj mamy komputer sterujący tą sortownią, więc zaczniemy od ściągnięcia skrzyni. I tam już mamy ziemniaki w zasobniku. Więc pora uruchomić sortownię, także pewnie mnie nie będzie słychać, bo ona dosyć głośno chodzi, no ale zobaczymy. Także widać już wytrząsacze chodzą i wszystkie taśmociągi po kolei się będą załączać. Albo się nie będą załączać, bo zapomniałem tej szczotki zgarniającej przestawić do poprzedniego połączenia i teraz komputer blokuje, bo ja mam w komputerze zaznaczone, że ma iść na sortownię, a czujnik widzi, że jest zgarniacz. O, i teraz ruszyło. Także czujniki są wszędzie i jak coś jest nie tak, to po prostu sortownia nie ruszy.
O, i teraz czekamy, żeby ziemniaki doleciały. Czyli najpierw stąd będą wylatywać i później pójdziemy sobie tam do kurnika. Sortować nie będę, bo zależy tylko nam na tym, żeby były odpowiednie rozmiary. Także nie będziemy nic odrzucać. Tak to wygląda. Rozmiary tutaj można ustawić jakie się chce, w zależności od tego, jaką siatkę sortującą, z jakim oczkiem założymy. My mamy oczka od 20 do 100, czyli od 2 do 10 cm. Tyle, że 10 cm i takie wielkie rozmiary używaliśmy do cebuli, bo też cebulę tutaj sortujemy. Znaczy sortowaliśmy, bo w tym roku nie uprawiamy. Nie uprawialiśmy. I cebula wtedy, jak jest cebula sortowana, to ona wychodzi stamtąd i idzie tutaj do tego urządzenia i tutaj jest obcinany szczypiorek, no i łuska też ta z wierzchu obdrapywana. Ale na szczęście nie robię już tego, bo oczy szczypały troszkę. Ziemniaki już za chwilę będą wychodzić. To może troszkę przyspieszymy, żeby to nam szybciej poszło. Także tutaj damy jej szybkość 2000, tu 1500. Tutaj ustawiamy szybkość w zależności od tego, ile jest ziemniaków w bunkrze, czy jest ich mało, czy jest ich dużo. W zależności, i im jest ich mniej, tym taśmociąg będzie szybciej te ziemniaki podawał, żeby cały czas była ta sama ilość ziemniaków na taśmociągu. Tutaj wszystko ładnie chodzi, tylko czekamy na ziemniaki. Już słyszę i zaraz tu powinny wylecieć te mniejsze, których nie potrzebuję. O.
Tu spadają te większe. No i tu będą wylatywać te największe. Także te pierwsze, najmniejsze wrzucamy do skrzynki, a tamte lecą dalej nam do sortowania, do big bagów. I powinny się zaraz tutaj nam pojawić. Lecą. Czyli zaraz dojdą tutaj. Tutaj też możemy stąd sterować sortownią. No a tutaj tak to będzie wyglądało. One już tam są. No i zaraz tu spadną na stół sortujący. Odrzucamy tutaj na środek i potem one wylatują do osobnej skrzynki, która jest tutaj. Tym malutkim takim taśmociągiem. Tak to działa. I mam. Tak to mniej więcej powinno wyglądać. No ale tak jak mówiłem, nie muszą być ładne. Ważne, żeby miały rozmiary. No i potem tutaj Tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze tylko włączymy napełnianie Big Baga. I tu lecą te największe, czyli 60 plus w tym wypadku. I one trafią z powrotem do chłodni. A te jutro wyjeżdżają do klienta. Żeby się nie obijały. I tam do góry i z powrotem w dół. I już tutaj napełniają się big bagi. Także to wszystko w tym odcinku. Zapraszam na inne moje filmy. Będzie się kanał rozwijał w zależności od tego, co w danym czasie będę robił. Później będą wykopki, żniwa i tak dalej. Także wszystko przed nami. Także trzymajcie się, cześć.